Robin Belter przedstawia Gra Stack. Witam Was w moim kolejnym odcinku. Ja jestem Robin i chciałem Wam dzisiaj pokazać grę Stack produkcji Ketchappu. Gra Stack jest czwarta w sklepie Play i jest ona chyba na każdą wersję w Windows Store, App Store i oczywiście w sklepie Play. Ja nagrywam z telefonu L G dla wersji Android. Ogólnie tak, tutaj widzicie. I zaczniemy od kategorii. Kategorie ogólnie polegają na tym, że jest kilkanaście kolorów kafli. Co to są kafle, za chwilę się dowiecie, albo już wiecie, jeśli macie tą grę pobraną na telefon, lub chyba jest również ona na tablet. Jest trzydzieści takich kategorii i każda jedna kategoria kosztuje dwieście diamentów. Jak się zarabia diamenty, również za chwilę pokażę. Tak, wyjdźmy już stąd. Shadow on i tutaj losowo wybiera ci gra kategorię, ale jeśli kupimy i zaznaczymy sobie wybrane kolory kafli, to wtedy będziemy mieli ten kolor przez siebie wybrany. Kafle, no jak widzicie, to są te właśnie tutaj przyczepiające się do drugiego kafeleczka kafelki. No bez sensu troszeczkę zdanie, no ale <laughs> inaczej się tego nie da powiedzieć. O co chodzi w tej grze? Chodzi o to, żeby właśnie te kafelki nakładać na siebie, ale o, ale nie można ich mm, nałożyć krzywo z powodu, że właśnie się odczepiają. Jest pięćdziesiąt jeden, pobiłem swój rekord i jestem za pięćdziesiąt. To chyba jest w miarę dobrze. Jeśli macie już tą grę, to napiszcie mi w komentarzu pod tym filmikiem, jaki macie rekord, a ja... A co ja zrobię? A ja yy, pogratuluję. Jeśli mnie pobiliście, to będę smutny. No. Teraz spróbujemy, ja właściwie spróbuję pobić tą pięćdziesiąteczkę. Gry Ketchappa w ogóle są w większości, a właściwie chyba wszystkie zręcznościowymi grami i są one bardzo ciekawe. Mm, około, no nie wiem około ilu, ale bardzo dużo gier było y, pierwszych w sklepie Play, y, y, pierwszych w sklepie Play w tabeli, w top listach. No, ale sobie odczepiłem część. No ja jestem w to dość... No, ale słabizna. A i jeszcze jedno. Kiedy traficie chyba z pięć razy równiutko, wtedy wasz kafelek się troszeczkę powiększy, ale nie będzie to zbyt dużo. Już zbyt duże powiększenie, tak. Jak zauważyliście, a właściwie mogliście zauważyć, moje odcinki są... No co to było?
Moje odcinki są coraz krótsze. No nie, no przecież to jest lag, ja nie wiem, dlaczego tak jest, no. Tak, to jest niefajnie. Ale jak zauważyliście, to jeszcze raz powtórzę zdanie. Mm, jak zauważyliście, moje odcinki są coraz krótsze. Dlaczego? Bo robiłem dziewięciominutowe odcinki, które mogły być no troszeczkę nudne. Dlatego je trochę skróciłam, a mówię bardziej szczegółowo. W sensie streszczam te szczegóły. No, a gra Stack ogólnie nie ma tutaj zbyt dużo opcji, tylko te kolory kafli i, i diamenty do zebrania, ale jednak jest czwarta w sklepie Play. Nie wiem, czy to z powodu pobrań, czy z powodu ocen. Mm, wszystkie szczegóły macie w opisie tego filmiku i oczywiście y, jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda mój kanał, wbijajcie na y, informacje tego kanału Robin Belter i tam macie wszystko napisane. Również zapraszam do oglądania wcześniejszych moich odcinków i oczywiście najbliższych, które pojawią się wkrótce. No i dawajcie łapkę w górę oczywiście, mm, jeśli wam się spodobał ten film. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.